If ghosts aren't real, then explain this.
<laughs> Już myślałam, że serio coś będzie strasznego.
Co tam jest, kotek? Bober,
<laughs> Przewidział.
What's your body count? Whatever you think it is.
3.
Only 3?
That's all.
Only 3?
Only 3.
Okay, what are you thinking it is? What do you think I'm asking?
How many people I killed?
O Jezu! To na 100% Wenek lajkował. Ojejku, jaki szczurek! O Jezu, on jest taki śliczny, jak ze szczura. O Jezus. O Jezus, on wygląda jak taki szary kocyk. Masz jednego szczura? Przepraszam bardzo, Nala to chomik, nie szczur. Już jednego ma i wcale nie mówię o Nali. Ale wy się czasami powinniście zdecydować, czy wy chcecie mnie nazywać szczurem, czy jamnikiem. <laughs> Szczurnikiem? Chomikiem?
Się kurwy będziecie ze mnie śmiać. Takie wam rachunki przyjebę za prąd.
Jezu.
Się kurwy.
Się wystraszyłam! Kurwa mać. Przejebane z tymi wyborami. Muszę zrobić tego latarnika!
Po co wózek jej, ty młody lepiej wiej, babunia ta wszystkich zna, więc się miej. Lepiej miej się na baczności, bo rozbija kamery szkło, gdy spada na samo dno. To próchno siłę ma jak Arnold, kopie jak prąd, lepiej stać stąd.
Ja pierdolę.
2 i 3, wyciskich ma przepisów na adrenalin.
Ale głupie. <coughs> O nie, o nie, o nie, o nie, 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 nie. O. Oła. <laughs> Nie. I ten chłop, nieważne. Nie powiem nic.
Dobrze, kochanie, dość tej sztuki. Idę i muszę, już się odchamiłam, to teraz pora na ten.
A ty.
Na kepsa! Dobrze,
To kojarzy mi się z Dominiką Rybak.
kochanie,
On to ja, śmiejąca się z Dody. I koale strasznie dziwnie wyglądają. Zobaczcie, ona ma tutaj normalnie rozszczepione podniebienie.
Widzisz to?
Trochę mnie to martwi, bo tam jestem w łóżku z wami. Jeśli bym się obudził z fankami w łóżku, to by było chyba bardzo dziwnie i bym się spodziewał odwiedziny od prokuratora.
Co byś zrobił? <laughs> O ja pierdolę, co? Dobra, słuchajcie to. Uważam, że jesteś wredna nie dlatego, aby dlatego kurwa osobno, ofensywnym przez dwa fy, czy mi się nudzi. Po prostu uważam, że ludzie, którzy cię oglądają, przysyłają ci kasę, powinni dostać od ciebie więcej szacunku. A co ja takiego powiedziałam teraz, bo nie rozumiem. Czy ja w ogóle jestem niemiła? <laughs> Często ciebie oglądałem i słabo się zachowywałeś, typu wyśmiewałeś w dość wredny sposób to, co pisały inne osoby. Aha, czyli robiłam to samo, co robię teraz. <laughs> Niemożliwe. Jak raz byłem u ciebie na streamie, to ktoś napisał, a ty, haha, nazwa, ale jesteś w chuj śmieszny. O kurwa, nie wiem, jak ja to mogłam zrobić. Przepraszam. Co to, Blastoise? To jest słodziak.
Mordki, jak już dobrze wiecie, w zeszłym tygodniu wraz z moim ziomalem Azbestem 359 założyliśmy swój własny label, który nazywa się Sos i Ubrania Records, w skrócie SIUR. Także w końcu możemy powiedzieć, że jesteśmy na
Ja pierdolę. O kurwa, ale mnie coś takiego brzydzi, nie? To jest straszne, że może się do takiego momentu doprowadzić w życiu.
Good night. Good night, mate.
Kurwa, drifterzy, kurwa! Drifterzy! Ja pierdolę, drifterzy!
O kurwa, ale ktoś miał lądowanie, jasna dupa. Nie, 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 no to wyskoczy, to wyskoczy, to wyskoczy.
L'Australie, vraiment, faut fuir.
Ja pierdolę. Nie.
I identify as a transfinancial, which means that I'm a rich person trapped in a poor person's body.
Ja też.
Oh, I don't.
That's my boy. No, my boy! Father hell!
Ona też ma takiego rekinka, tylko że mniejszego.
Chester, look at me. Hey, there's an intruder.
Gigi, how do you feel about what's happening with the world right now? Okay, love it.
<laughs>
Oh, Mom! That's what I thought.
Biedny.
Who's...
Can I pet that dog?
No, no.
Can I pet that dog?
No.
Can I pet that dog?
No, he's
Can I pet that dog?
Kurwa, jakie denerwujące dziecko. Powiedzieli od samego początku, że nie może pet that dog, a ona can I pet that dog? Co to ma być? Głośniej nie znaczy, że może bardziej.
Ja pierdolę, patrzcie, co spotkałem. Bubr, kurwa! Ja pierdolę, jakie bydle! Bober! Ej! Ja pierdolę, patrzcie, co spotkałem. Bubr, kurwa! Ja pierdolę, jakie bydle!
Bro, I found your address. I found the street where you live. Gay Street. Bro, I found...
Co ty znowu odjebałeś?
O nie. Ale fajny. To jest... Co to jest? To jest ryś?
Uduszę cię zaraz.
Nie no nie, tu już nie mów tak do niego. Ale dyszy jak pies normalnie.
Znowu odjebałeś.
Aś słodziak.
Urodziłem się w czarnej dupie zwanej Polską Rzeczpospolitą Ludową. Wbrew pozorom, żeby zostać gangsterem, wcale nie trzeba wychowywać się w popierdolonej.
Nieźle. Co ja oglądam, kurwa?
There's a new monster drink in town.
Kurwa, jaki komentarz przeczytałam. Miks czarnych myśli.
Nietypowa interwencja słowackiej policji. Fotoradar zrobił zdjęcie kierowcy, który przekroczył prędkość. Tyle, że na zdjęciu zamiast mężczyzny został uwieczniony jego pies. Kierujący 31-latek upierał się, że zwierzę w ostatniej chwili skoczyło mu na kolana.
Podziwiam tych ludzi. Tam był chłopak, który nie miał rąk. Jak on sobie radzi, żeby umyć ręce.
Ja pierdolę.
Come on. You know you want to go outside? Oh, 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 oh.
Ojej. Boże, niektóre psy są okropne.
Hey, look at all these wieners. Hi, wiener. Hey, look at all these wieners. Hi, wiener.
Barney i przyjaciele.
Barney to jest dinozaur naszej wyobraźni.
Ej, ale szczerze wam powiem, że ludzie, którzy mówią o Mandziu, że o Jezu, jak on wygląda i tak dalej, są zupełnie nieświadomi tego, jaką on wykonał pracę, żeby w ogóle schudnąć z tego, jak on wyglądał wcześniej, a to, że teraz, wiecie, no wygląda tak, jak wygląda, czyli ma nadprogramową skórę, to jest, wiecie, do zoperowania i do zrobienia, ale samo to, że on tak, wiecie, zapierdalał naprawdę, żeby no co, żeby po prostu schudnąć, to jest zajebiste.